Kochani moi, bardzo mi przykro, po wielu próbach dzisiaj połączenia nie udało się tego połączenia nawiązać z przyczyn pewnie technicznych. Widzicie, trzeba czasem i przyjąć to, że z tego miejsca, tu z Krakowa, udało się transmisję właśnie przeprowadzić, wprawdzie krótką, w języku włoskim, ale w języku polskim już się nie udało. Ale chciałbym z tego miejsca życzyć Wam wszystkiego najlepszego. Tu, gdzie w tyle przepiękny widok właśnie katedry na Wawelu, tu z tego szczególnego miejsca. No ale trzeba nam czasem przyjąć również i to, że dzisiaj katechezy nie było. No, myślę, że największą katechezą będzie to, że sami będziemy mogli to przyjąć jako taka wola na ten dzisiejszy wieczór. Miała być katecheza, ale my i tak chcemy powiedzieć: Panie Jezu, my jesteśmy Twoimi dziećmi i w ten Dzień Dziecka jeszcze raz składam życzenia wszystkim dzieciom, no a w szczególności dzisiaj, kiedy zacząłem ten dzień, zawiozłem słodycze z innym kapłanem do dzieci potrzebujących pomocy już rano przed 8. Myślę, że to było najważniejsze, aby dotrzeć do tych najbardziej potrzebujących. A Wam niech Bóg błogosławi i do zobaczenia w następną środę o 21:30. Myślę, no musimy sprzęt ulepszyć. To jest już potrzeba, ponieważ no, jest to nasza Szarbel TV coraz większa, wielu jest oglądających. Mam nadzieję, że jakoś będzie nam wszystkim możliwe, aby dokonać takich zmian, byśmy mogli mieć coraz lepszy sprzęt i mogli te transmisje przeprowadzać dla Was. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Błogosławię Wam w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. I przepraszam, że tej katechezy dzisiaj nie mogłem przeprowadzić tu z Krakowa. Jutro w Istebnej już msza święta o godzinie 18. Dzieci jutro będą modlić się i wnosić relikwie świętego Szarbela w parafii w Istebnej. I już wszystkich pozdrawiam. A Wam wszystkim obiecuję modlitwę, domom modlitwy właśnie w jutrzejszym dniu o godzinie 18 w sposób szczególny.